Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję oraz zasady gry Splendor Marvel. Tak jest, bo to jest, to jest Splendor Marvel. To, to jest inny Splendor. To nie jest ta, to jest Splendor Marvel. <laughs> Nie. E, słuchajcie, w sumie mógłbym, myślałem, żeby zrobić dokładnie taki sam wstęp, jak zrobiłem wstęp przy e, Talizman Batman, gdzie tam, wiecie, tam siedzę i czytam instrukcję i po prostu, no to jest talizman i koniec filmu niby. Myślałem, żeby zrobić ten sam żart tutaj, ale gdyby te gry były od siebie oddzielone, <laughs> gdyby te recenzje były od siebie oddzielone nieco większym, e, e, dłuższym okresem, to, to większym okresem, to może by to, bym to zrobił, ale no dwa razy ten sam żart tak blisko to bez sensu. E, więc tak, słuchajcie, to jest Splendor. E, jeżeli jesteście fanami Splendoru, znacie Splendor i myślicie, że tutaj będzie coś drastycznie wywrócone do góry nogami, to od razu Wam mówię, że nie. Jeżeli natomiast jesteście ciekawi, czy cokolwiek nowego tu jest, w ogóle tak nawet jakieś coś drobnego, e, albo po prostu w ogóle nie wiecie, co to jest Splendor, trafiliście na ten film, bo po prostu przeglądaliście rzeczy związane z Marvelem albo coś, to słowem wstępu jest to e, gra Splendor jest grą, która została wydana parę lat temu w dwa tysiące, chcę powiedzieć, je, już się boję powiedzieć, bo to będzie trochę zasugerować może, że jestem stary, <laughs> bo to było w dwa tysiące siedemnastym wydana była? szesnastym, nawet nie pamiętam. Była wydana i w każdym razie parę ładnych lat temu gra Splendor, która była, stała się olbrzymim hitem. Była po prostu w, za, za granicą wydana przez Space Cowboys, w Polsce wydana przez Rebel, sprzedana w już nawet nie wiem ilu egzemplarzach. Olbrzymi hicior na całym świecie i stała się takim jakby sztampowym, ty standardo, sztandarowym, a może tak bardziej, sztandarowym takim gatewayem, czyli grą, którą pokazujemy nowym osobom, które chcemy wprowadzić do hobby, bo Splendor ma bardzo proste zasady, jest bardzo ładnie wykonany, bo ma takie fajne żetony, trochę pokerowe, ładnie zilustrowane, te ilustracje na kartach są ładne, no i po prostu to się przyjemnie na to patrzy, więc wiele osób y, przez Splendor też poznało to hobby tak naprawdę. Ja osobiście Splendor bardzo lubię, e, lubiłem od samego początku, po prostu spodobała mi się ta prostota, dynamika rozgrywki i to, że faktycznie można w tę grę usiąść dosłownie z każdym. Szybko, pół godzinki, wszyscy się świetnie, wszyscy się dobrze bawią i jakby jest rywalizacja, ale nie ma bezpośredniej interakcji, więc to też, to jest też ważne, myślę, przy grach tego typu, którymi staramy się kogoś wprowadzić w to hobby, żeby nie zniechęcać y, ludzi za bardzo. E, Więc ja na przykład Splendor bardzo lubię i nawet przez sentyment trzymam go w domu, trzymałem go w domu do, do momentu w sumie pojawienia się tego. I ja pamiętam, że yy, przewinij, przewinijmy w czasie do dwa tysiące osiemnastego roku.
Tak, tak, kiedy do kin wszedł Avengers Infinity War, czyli Avengers Wojna bez granic, jak to było po polsku, i ten tytuł, gdzie został zaprezentowany fanom kina, bo fani komiksu znają tę postać, fanom kina na całym świecie został zaprezentowany Thanos, czyli taki jeden z takich głównych, najbardziej znanych czarnych charakterów z komiksów Marvela. No i ci, co wiedzą, to wiedzą. Marv- Thanosowi chodziło o to, żeby zebrać tak sześć tak zwanych kamieni nieskończoności, umieścić je na swojej rękawicy nieskończoności, co zresztą widzimy tutaj na pudełku i na samej instrukcji. I to mu dało, daje, dało niesamowitą moc, dzięki tej mocy mógł po prostu pstryknąć, wystarczyło, że pstryknął palcami i pół istnień we wszechświecie zginęło. No i ja pamiętam, że jak ten film wyszedł, to <laughs> ja pamiętam, że gdzieś zobaczyłem zdjęcie, gdzie ktoś wziął te kamienie ze Splendoru, gdzieś na Facebooku przewinął, wrzuciło mi się w oczy zdjęcie, gdzie ktoś wziął te parę tych kamieni ze podstawowego Splendora i po prostu sobie tak umieścił na ręce, jak Thanos w tej rękawicy, tak? I zrobił zdjęcie, o, Thanos, Splendor i tak dalej. I ja pamiętam, że ja to, to zdjęcie zobaczyłem i jestem prawie pewien, że nie byłem jedyną osobą, która tak pomyślała, chyba nawet kilka, sporo osób tak napisało, że to w sumie nie byłby głupi pomysł, nie? Na zasadzie pomalować Splendor na Marvela, jak ja to mówię. No i tak oto jesteśmy. Space Cowboys albo sami wpadli na ten pomysł, albo mówię, dużo osób coś takiego pisało w internecie i oni to podchwycili. Stwierdzili, że w sumie może nie być to najgorszy pomysł, żeby właśnie taką grę wydać. Czyli po, po prostu Splendor pokolorowany na Marvela. Teraz jestem ciekawy, czy to może było też spowodowane tym, że dodatek do Splendoru, który wydali, który wydali jakiś czas temu, Splendor Miasta się nazywał, z tego co kojarzę, ja na przykład nawet w tego nie grałem, koniec końców, jakoś tak mi, za przeproszeniem, przeleć... Gród spadł. Gród stoi. Jest ciekawe swoją drogą, nawet nie zajarzyłem, że gród ma... Okej. Okay. Więc ta, e, dodatek, mówię, jakoś tak za przeproszeniem mi przeleciał, że tak powiem, totalnie na zasadzie wiedziałem, że wychodzi. Chyba tuż w momencie premiery nie miałem czasu się za bardzo za niego zabrać, w sensie czy go kupić, czy wziąć do recenzji, żeby go zrecenzować. Więc chwilę odczekałem, a potem jakoś totalnie o nim nic nie słyszałem. I przez to w ogóle o nim prawie zupełnie zapomniałem, więc mam takie wrażenie, że ten dodatek do Splendoru nie zrobił, nie okazał się takim przebojem jak sama gra podstawowa. E, dlatego się zastanawiam, czy może ten Splendor Marvel nie jest takim trochę pomysłem Space Cowboys, żeby troszkę o tej marce przypomnieć, troszkę tę markę ożywić. E, no i powiem Wam tak, ja jestem fanem Marvela, w sensie filmów. Za dzieciaka czytałem trochę komiksów Marvela, Spider-Man, X-Men, E, I w sumie to wszystko, bo chyba innych komiksów Marvela nie czytałem. Gdzieś tam serial animowany Spidermana oglądałem, gdzieś się przewinął z kolei Hulk, przewijały się te inne postaci. Natomiast jestem bardzo dużym fanem całego M C U, tak? Czyli tego kinowego uniwersum Marvela. E, uwielbiam to i, i teraz ja wszystko, co jest z Marvelem jakoś tam związane, ja staram się po prostu przynajmniej wypróbować. I powiem Wam tak, teraz jak już jest ten Splendor Marvel, grałem w niego trochę, to już na pewno do, jeżeli będzie dodatek do Splendor Marvel, nawet jeżeli to będzie to samo, co Splendor Miasta, na pewno w tym momencie tego nie przegapię. Długie wprowadzenie, ale jakby chciałem dać trochę kontekstu, zwłaszcza osobom, które na przykład, mówię, no nie wiedzą dokładnie, o co chodzi z tym, co to jest Splendor Marvel, co to jest Splendor i tak dalej, i tak dalej. Przejdźmy teraz do omówienia zasad. Zasady będę omawiał z punktu widzenia osoby, która nie zna podstawowego Splendoru, czyli po prostu od A do Z omówię wszystkie zasady normalnie, jak tutaj działają, tak jakbyście, jakbyście w życiu z kontaktu ze Splendorem nie mieli. Przejdźmy do omówienia zasad. Aha, grę dostałem do zrecenzowania od wydawnictwa Rebel, za co bardzo dziękuję. E, przejdźmy teraz właśnie do omówienia tych zasad i potem wrócę na górę i powiem Wam, co ja myślę. Jak się gra w Splendor Marvel? Praktycznie tak samo jak się gra w Splendor podstawowy, więc jeżeli znacie grę Splendor podstawowy, to nie będzie to miało dla Was tutaj, nic tutaj Was nie zaszokuje. Nie zszokuje. Jeżeli natomiast nie graliście, to już Wam tłumaczę, o co chodzi. Rozkładacie grę w ten sposób. Pięć kamieni nieskończoności w tych kolorach układacie w takie oto stosy. Teraz, jeżeli gracie na mniejszą liczbę graczy niż czterech, to usuwacie pewną liczbę znaczników z różnych stosów. Przede wszystkim z tych stosów usuwacie po trzy stosy kamieni. Z tego stosu usuwacie dwa zielone, dwa zielone znaczniki i usuwacie również dwie losowe płytki miejsc, dwie zostawiacie. W innym przypadku zostają wszystkie. Jeżeli gracie na cztery, os-, cztery osoby, to macie wszystkie płytki, wszystkie te znaczniki, wszystkie te znaczniki. Na trzy osoby natomiast usuwacie po dwa znaczniki z każdego stosu. Dodatkowo usuwacie jeden zielony, sto, stos, jeden zielony znacznik i z tych czterech usuwacie losowo jeden. Jak już macie, to załóżmy, że teraz gramy na cztery osoby, więc jakby wszystkie elementy biorą udział. Jak już wszystko macie, yy, macie odpowiednio przygotowane, jeśli chodzi o ilo-, ilość znaczników, te układacie tutaj, te zielone tutaj, żeby zaznaczyć, że ich nie będziecie mogli dobierać tak samo jak tych. Y, to samo z tymi szarymi znacznikami tarczy, tudzież shield. Jak wolicie, nazywajcie tak, jak wolicie. Następnie dzielicie karty, bazując na ich rewersach, na trzy stosy. Poziomu pierwszego, poziomu drugiego, poziomu tr-, trzeciego. Każdy z tych stosów bardzo dokładnie tasujecie. Następnie obok stosów wykładacie cztery wierzchnie karty. Tutaj mamy znacznik Avengers, tutaj mamy znacznik, yy, naszej rękawicy nieskończoności. Teraz, zaczynając od najmłodszego gracza, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, każdy z graczy rozgrywa swoją turę. W swojej turze gracz może zrobić jedną z czterech rzeczy. Znaczy, musi zrobić jedną z czterech rzeczy, może jedną z tych rzeczy wybrać, tak? Teraz tak, jakie rzeczy możemy wybrać? Przede wszystkim możemy wziąć trzy znaczniki różnego koloru i umieścić je gdzieś u siebie.
Drugą rzeczą, którą możecie zrobić, wziąć dwa znaczniki tego samego koloru. Czyli albo bierzemy trzy różnego, a trzy różne kolory, albo dwa takie same. Teraz nie możecie wziąć dwóch takich samych, jeżeli po zabraniu na, w stosie zostałoby mniej niż dwa znaczniki. To jest bardzo, bardzo ważne. Tak? Czyli w sensie, jeżeli chcecie wziąć dwa takie same, to wówczas w stosie muszą być przynajmniej cztery znaczniki. Tak? Jeżeli są przynajmniej cztery, możecie wziąć dwa takie same. Trzecią opcją jest zarezerwowanie jednej karty postaci. Czyli teraz tak, widzicie kartę postaci, którą chcielibyście wziąć, ale jeszcze nie możecie jej zwerbować. Zaraz Wam powiem, jak się werbuje. Wówczas możecie po prostu wziąć ją sobie na rękę. W ten sposób ją werbujecie. Jak werbujecie, znaczy, przepraszam, w ten sposób ją rezerwujecie. Jak zarezerwujecie, bierzecie również jeden znacznik tarczy i kładziecie go w swoich zasobach. Teraz to jest jedyny sposób, żeby dostać znacznik tarczy. Jeżeli w tym stosie nie byłoby już znaczników tarczy, a chcielibyście zarezerwować kartę, to ciągle ją rezerwujecie, bierzecie ją sobie na rękę, ale wtedy już nie pobieracie znacznika tarczy. Teraz nigdy nie możecie mieć na ręce więcej niż trzy karty, co oznacza, że jak macie już, załóżmy, trzy karty na ręce, zróbmy sobie coś takiego, o, trzy karty na ręce, to w tym momencie nie możecie rezerwować kolejnych, dopóki tych się z ręki nie pozbędziecie. W jaki sposób się pozbywacie kart z ręki? Werbujecie ją, za chwilę zobaczycie, jak się ją werbuje. I dokładnie teraz zrobię coś, co też chciałem Wam pokazać, ponieważ jak rezerwujecie kartę, możecie wziąć jedną z odkrytych kart na stole albo dobrać jedną ze stosu. Teraz, jak tylko zabierzecie kartę z, yy, że tak powiem, ze stołu, z jednego z jedną z odkrytych kart, to od razu uzupełniacie ją kartą z odpowiedniej talii, no chyba że talia się wyczerpie. I karty stąd się pozbywamy, prawda, wtedy, kiedy ją rezerwujemy, ale również wtedy, kiedy ją werbujemy. W jaki sposób teraz werbujemy karty? Musimy zapłacić za nią koszt, który widzimy w lewym dolnym rogu. To nam pokazuje, jakie żetony w jakim kolorze musimy zapłacić, odrzucić, żeby móc ją zwerbować. Czyli na przykład mamy tutaj kartę Lockjaw i żeby móc ją zwerbować, i tutaj teraz mój daltonizm mi bardzo, ale to bardzo, bardzo solidnie przeszkodzi. Mój dalt, wiecie co, ja sobie chyba to tak troszkę ułatwię i załóżmy, że o, mam cztery takie czerwone uzbierane wcześniej. Przy okazji, co jest ważne, nie możecie mieć nigdy więcej niż dziesięć znaczników. Jeżeli macie więcej niż dziesięć znaczników na koniec swojej tury, musicie ich odrzucić tyle, żeby mieć dziesięć. No teraz ja akurat mam dokładnie dziesięć, więc się jeszcze zgadza. No i teraz załóżmy, że chcę zwerbować tę kartę. W tym momencie ona mnie kosztuje cztery czerwone znaczniki. Odrzucam cztery czerwone, zwracam do, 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 do zasobów i pobieram tę kartę, umieszczam ją u siebie. W miejsce, z którego zabrałem, dokładam oczywiście od razu nową.
I teraz słuchajcie, co się ważnego tutaj wydarzyło. Na szczęście dla daltonistów oprócz kolorów są też te kamienie mają różne takie kształty, którymi możecie się kierować. To jest bardzo, ja zawsze doceniam to jako daltonista, zawsze doceniam, kiedy wydawcy robią, wykonują jakiś gest w stronę właśnie daltonistów. No i teraz słuchajcie, co jest tutaj bardzo ważne. Następnym razem, jak będziecie chcieli kupować jakąś kartę, to posiadając kartę czerwoną, zmniejszycie koszt kupna każdej karty i o jeden czerwony kamień. Czyli załóżmy, jeżeli chciałbym teraz kupić tę kartę, to w tym momencie muszę zapłacić jedną żółtą, jedną to jest, yy, mam nadzieję, że mnie teraz nie zbesztacie, to jest niebieska, prawda? I jedna fioletowa. Ponieważ te trzy muszę odrzucić, ponieważ czerwoną mam tutaj. To mi daje czerwone jakby, jakby kamień, więc te odrzucam ze swoich zasobów, a dzięki tej karcie czerwonej, czerwonego nie muszę płacić. Nie muszę też tej karty odrzucać. Sam fakt, że ją posiadam, to jest taki bonus, który mi daje do zakupu kolejnych kart. Na tej samej zasadzie, gdybym chciał kupić tę kartę i miałbym powiedzmy o nawet taką sytuację. Mam trzy czerwone znaczniki w swoich zasobach. Chcę kupić tę kartę. Ona kosztuje, chcę zwerbować tę kartę. Ona kosztuje trzy czerwone znaczniki. Muszę wydać tylko dwa tak naprawdę ze swoich zasobów, ponieważ jeden mam dzięki temu. Traktujcie to jako zniżkę. Jeden mniej za każdą kartę tego koloru w swoich zasobach. Jak będziecie karty kupować, to wiadomo, układajcie sobie je, że tak powiem, w takie stosy o tym, tym samym kolorze, żebyście łatwiej mogli zobaczyć, o ile mniej musicie wydać za każdą kolejną kartę. Teraz, żeby móc Wam dać jakiś jeszcze tutaj ciekawy przykład, załóżmy, że mielibyśmy o, taką sytuację, żebyście to dokładnie zobaczyli. I teraz zobaczcie, mając nawet wymagane znaczniki nieskończoności, żeby zwerbować tę kartę, nie muszę, od, nie muszę odrzucić żadnego znacznika, ponieważ mam dwie żółte, dwie te, co oznacza, że mam wystarczająco, żeby tę kartę zwerbować i po prostu ją biorę do siebie. No i pięknie. No i teraz co dalej? Co dalej musicie wiedzieć? Jeżeli uda Wam się uzbierać tyle kart, ile tutaj widzimy, ale teraz uwaga, tu patrzymy tylko na karty, nie patrzymy na posiadane znaczniki, to również pobieracie takie miejsce i umieszczacie je u siebie. Teraz jak zdobyć zielone znaczniki, które są wymagane, żeby osiąg- zdobyć rękawice nieskończoności? Zwróćcie uwagę, że karty trzeciego poziomu, oprócz symbolu, prawda, bonusu, który Wam zapewnią, mają również taki zielony znacznik. Czyli za każdym razem, jak zwerbujecie kartę trzeciego poziomu, dobieracie również jeden taki znacznik. Go nie będziecie wydawać w celu e, oczywiście zwerbowania kolejnych kart, ale przyda Wam się, ponieważ jest potrzebny, żeby móc zwerbować, żeby móc zdobyć rękawice nieskończoności.
Teraz, co jeszcze ważne, co jeszcze musicie wiedzieć. Niektóre karty mają symbol Avengers na sobie, tak? Czyli taką literkę A. Jeżeli zdobędziecie trzy karty, zwerbujecie trzy karty z symbolem Avengers, pobieracie znacznik Avengers i umieszczacie go u siebie, on jest warty, proszę Was, trzy punkty. Jeżeli od tego momentu jakiś, jakikolwiek inny, inny gracz będzie miał w swojej puli więcej kart z symbolem Avengers niż Wy, zabiera Wam ten znacznik po prostu do siebie. Ostatnia rzecz, którą musicie wiedzieć, że każdy posiadany przez Was szary żeton może być wydany w miejsce dowolnego innego. To jest taki joker, tak? Czyli ten żeton wydajemy za dowolny inny kolor. Kiedy gra się kończy? Gra się kończy w momencie, w którym któryś z graczy będzie miał po jednej karcie każdego koloru i jeden zielony znacznik. Wówczas zdobywa kafel rękawicy nieskończoności. No i teraz zależy od tego, kto zaczął grę. Jeżeli gracz, który jest jakby ostatni w kolejce, dobrał rękawicę nieskończoności, on po prostu wygrywa. Natomiast jeżeli, jeżeli nie, to dokańczacie kółko, tak żeby każdy gracz miał tyle samo, że zagrał tyle samo rund. I w momencie, jak skończycie kółko, patrzycie, czy którykolwiek inny gracz spełnia warunek z rękawicy nieskończoności. Jeżeli nie, wówczas wygrywa, jeżeli nie, to wygrywa ten gracz, który ją zdobył. Jeżeli tak, wygrywa ten gracz z największą liczbą punktów zwycięstwa. Ponieważ jeszcze jedna rzecz, nie powie, o której nie powiedziałem, żeby zdobyć rękawice nieskończoności, to oprócz posiadania tych kart i zielonego znacznika musicie mieć uzbierane szesnaście punktów. Punkty uzbieracie z znacznika żetonu Avengers, z żetonów miejsc oraz również z kart, które werbujecie. Czyli musicie uzbierać łącznie szesnaście punktów, mieć po jednej karcie każdego koloru, jeden zielony znacznik, wtedy macie dopiero rękawice nieskończoności. I to są wszystko, to jest wszystko, co musicie wiedzieć, żeby móc zagrać w Splendor Marvel. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, bo jeżeli może się wydawać Wam, że troszkę chaotycznie mówiłem, jeżeli tak, to przepraszam. E, śmiało zadawajcie pytania, odniosę się, odniosę się do tego tak szybko, jak tylko będę mógł, a póki co wracamy do recenzji. No i słuchajcie, jak widzicie, zasady bardzo, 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 bardzo proste, bo to o to w tym chodzi, tak? E, zacznijmy od wykonania. Wykonanie jest na duży plus. E, tak samo jak w podstawowym e, Splendorze, ja może bym chciał, żeby te karty były nieco grubsze, bo jednak to jest gra karciana, gdzie dużo się tymi kartami operuje, więc jeżeli gra się w to często, a przeważnie fani tej gry grają w to bardzo często, no to po czasie można zauważyć trochę zużycia już na tych kartach, więc może lepiej, żeby były trochę grubsze, ale powiem Wam szczerze, widziałem gorsze nawet ostatnimi czasy, więc jakby tutaj, tutaj się nie przyczepiam. Żetony, no oczywiście umówmy się, żetony robią tutaj robotę, robiły robotę w tamtym Splendorze, robią robotę również tutaj. I jest fajnie, no, jest, mi się to podoba, jest fajny klimat, można się pobawić, można się, tak na zasadzie nawet jak są takie, takie te chińskie kuleczki, którymi można się pobawić w ręce dla odstresowania, można w tym celu wykorzystać.
Żetony ze Splendoru, może niektórzy potrafią robić taką... Ja tak kiedyś to umiałem, ale to było dawno temu i chyba na to już jest za duże. Tak, to robiłem chyba na pięćdziesiąt złotówkę. Nie umiałem tego nigdy, nie będę oszukiwał. E, więc tak, więc to jest kawał dobrej roboty. Ilustracje na kartach, słuchajcie, podobają mi się, naprawdę mi się podobają. E, to jak ci bohaterowie zostali zilustrowani i, znaczy postacie, nie tylko bohaterowie. E, nie wiem, to jest na pewno zaczerpnięte gdzieś tam z jakiejś bazy już ilustracji do komiksów chociażby i tak dalej. Wygląda naprawdę super, bardzo dobre ilustracje uważam, zostały wybrane do tych kart. Ale to, co mi się najbardziej, powiem szczerze, podobało w wykonaniu, znaczy to, to jest takie moje tutaj osobiste takie spostrzeżenie, ponieważ ja jestem daltonistą, a jednak te kamienie no, są różnego koloru i czasami ja tam powiem szczerze, no ten zielony z tym pomarańczowym, z tym żółtym, to, to, to mnie się czasami troszkę tak mieszało. Ale teraz wyszli naprzeciw w taki sposób, że dookoła tych kamieni tutaj są takie szlaki, po prostu takie kształty dorobione. Oprócz, czyli oprócz kamienia, oprócz koloru kamienia, prawda? Mamy kształt. I to jest super, bo w tym momencie ja jako osoba, jako daltonista nie miałem żadnego problemu, żeby sobie z tym poradzić, więc szapoba, chylę czoła, bardzo, bardzo, bardzo fajnie, że ktoś pomyślał o nas daltonistach. Sama rozgrywka, słuchajcie, i informacje pudełkowe dziesięć plus. Powiem Wam tak, z podstawowego Splendora yy, grałem z córką, jak jeszcze miała siedem lat, więc wystarczy, że potrafi liczyć. Jeżeli potrafi liczyć, to sobie ze Splendorem pod tak i tak liczyć nawet nie jakoś tak nie wiadomo, do dwudziestu. To wtedy sobie poradzi. Yy, czas gry trzydzieści minut, yy, zgadzam się, dwa, dwóch do czterech. Yy, moim zdaniem to się bardzo dobrze skaluje. To jest ciągle bardzo dynamiczna, bardzo prosta gra. Sama rozgrywka, co uważam. Ja bardzo lubię Splendor, tak jak mówię, to jest, tu się nic nie zmieniło pod tym względem. Splendor jest, jest bardzo fajną grą, którą, w którą mówię, pomimo tego, że okej, teraz już od jakiegoś czasu nie grałem, trochę przerwy miałem, jeśli chodzi o Splendor, to mimo wszystko nie wyobrażam sobie, żebym kiedykolwiek odmówił rozgrywki Splendor. Nie, nie wiem, siedzimy sobie wieczorem w domu, coś niby oglądamy albo przerzucamy kanały, Basia by mi powiedziała, ej, może zagramy sobie w Splendor. Spoko, chętnie zagram w Splendor. Więc też chcę, żebyście wiedzieli, z jakiego poziomu to mówię. I tak jak mówiłem, podoba mi się po prostu prosta koncepcja, która jakby skłania do takich dynamicznych ruchów, że jest to gra, którą możemy wszystkim wyjaśnić, która jest bardzo sympatyczna, bardzo fajna, dla, bardzo cieszy oko i jakby to wszystko lubiłem już w podstawowym Splendorze i to mi się ciągle podoba tutaj. Plus fakt, że jestem fanem Marvela, Biorę Splendor Marvel i zastępuję tym swój podstawowy Splendor, który przed chwilą, zresztą dosłownie przed chwilą kolega przyjechał zabrać, e, który przed chwilą dosłownie sprzedałem. Bo okej, no nie musicie mieć obu. <laughs> Tak, tak jak na razie mówiłem rzeczy skierowane do osób, które głównego podstawowego Splendoru mogli nie zna, mogły nie znać, tak teraz mówię do osób, które znają Splendor. Um, nie potrzebujecie obu absolutnie, to jest ciągle Splendor. Jest tutaj troszkę takie novum w postaci ikon Avengersów, że jak mamy trzy ikony Avengersów na kartach, to wtedy dostajemy ten znaczek, który jest wart trzy punkty. Um, następnie, jeżeli ktoś zdobędzie łącznie więcej tych, będzie miał więcej tych symboli Avengersów, to ten ktoś dostaje, te przejmuje, że tak powiem, ten znacznik. No i takie novum główne, że mamy tą rękawicę nieskończoności teraz, żeby te rękawice nieskończoności dostać, co jest jedyną naszą, naszą szansą na zwycięstwo, to nie dość, że musimy mieć te szesnaście punktów, tylko jeszcze na pewno musimy mieć po jednej karcie każdego rodzaju i jeden znacznik tych, tego żetonu czasu, yy, kamienia czasu. Więc jakby i to są wszystko, to są dwie jedyne takie zmiany od podstawowego Splendoru, więc no, ta zmia- te zmiany nie są, to są tak malutkie rzeczy, że na samą rozgrywkę jakby, na samo podejście, na samo myślenie, na samo kombinowanie przy rozgrywce praktycznie w ogóle nie wpływa. Praktycznie w ogóle nie wpływa. Więc okej, dobrze, że, że te rzeczy są. Jest to jakaś taka próba, yy, że tak powiem, dosypania nieco większej ilości klimatu do tej gry. Okej, ale nie, to jest ciągle, słuchajcie, Splendor, więc jeżeli jesteście fanami Splendoru i nie wiem, stwierdziliście, że w sumie chcielibyście sobie go odświeżyć, bo na przykład wasza kopia się zniszczyła, albo już po prostu jest taka zużyta i aż przykro wam się robi, jak na to patrzycie, to wówczas Splendor Marvel jest dobrą opcją. Jeżeli na przykład macie, możecie zrobić też coś takiego jak ja na przykład, tak? Czyli sprzedacie swój Splendor, albo na przykład jeżeli jesteście fanami Marvela, sprzedajecie swój Splendor, ale chcecie mieć go ciągle w kolekcji, więc sobie kupicie Splendor Marvel. Bo ja na przykład dokładnie tak do tego podchodzę, nie? I z tego tytułu ta gra dostaje ode mnie ocenę na półkę, ona trafia do kolekcji, bo ja chcę mieć po prostu Splendor w kolekcji ciągle. Bardzo go lubię, bardzo lubię w niego grać, głównie, okay, oczywiście, głównie rodzinnie, ze znajomymi on się raczej już nie pojawia na stole, ale no do grania rodzinnego jest super i, i Zośka nawet go lubi. Zośka coraz mniej ostatnio niestety gra. Już jest nastolatką, więc już no, no ma takie fale, zauważyłem ją. Interesują gry, nie interesują, interesują, nie interesują. Teraz jest na fali, że trochę chyba jej nie interesują, ale słuchajcie, ostatnio się pojawił Splendor Marvel na stole, usiadła sama, już nie trzeba było nawet prosić, już, już przestałem prosić w sumie, yy, i po prostu sama, a ja bym chętnie zagrała w Splendor Marvel. No i zaczęła grać. Testowała taką dziwną strategię, że po prostu rezerwowała sobie najdroższe karty i zbierała tak, żeby móc kupić najdroższe karty. Więc tak jak mówię, Splendor u nas zostaje, Splendor Marvel w sensie u nas zostaje, bo zastąpi nam oryginalny Splendor.
E, czy to jest coś dla Was? Zastanówcie się. Jeżeli nie lubicie Splendoru, to w ogóle nie ma sensu. Mogłem to w sumie powiedzieć, chyba nie wiem, czy powiedziałem to dobrze na wstępie. Mam nadzieję, bo chciałem, żeby to wybrzmiało. Jeżeli nie lubicie Splendoru, tutaj nic nie zmieni Waszego zdania. Jeżeli Splendor jest dla Was, meh, ale na przykład jesteście fanami Marvela, może spróbujcie. Natomiast jeżeli lubicie Splendor i jesteście fanami Marvela, albo lubicie Splendor i chcielibyście go sobie jakoś odświeżyć, waszą kopię nazwijmy to, śmiało, to wtedy polecam, bo jednak wszystko to, za co ja lubię Splendor, mamy również tutaj. Eee, I to mówię, to by, i to jest, że tak powiem, też w sumie zaleta, ale też wada tej gry, tak? Na zasadzie, jeżeli ja już mam Splendoru, Splendor, a Marvel nie jest, nie jara mnie jakoś szczególnie, to po co mi kolejny Splendor? No faktycznie, po nic. Ale może akurat jest jakiś kontekst, w którym Splendor ładnie pokolorowany na Marvel Wam by się spodobał. I wówczas, bym, i wówczas go szczerze polecam. Ale przede wszystkim mówię, ja lubię tę grę, tak? Ja po prostu lubię Splendor. E, wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję bardzo wydawnictwu Rebel za przesłanie nam gry do recenzji, a Was, moi drodzy, tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki kropka p l. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.